Polecimy sobie na górę mapy. Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ze mną jest dzisiaj CRIKETON. I lecimy sobie z PUBGiem, ludzie.
Jestem, gramy, gramy.
Kolejny meczek w PUBG'a. Jeden mecz próbowaliśmy przed chwilą nagrać, no ale niestety e, mieliśmy loot nie najgorszy. E, ale rotując, zwiedzając pięć miejscówek, na każdej miejscówce trafiliśmy jakichś przeciwników e, i wyszła klapa. Meczek za zero, nikogo nie spotkaliśmy, więc nawet wam tutaj go za bardzo nie będę pokazywał. I lecimy teraz, ludzie, kolejny meczek. Mam nadzieję, że ten nam pójdzie lepiej. Jeżeli tak, to dajcie łapę w górę. E, jeżeli wam się materiał spodoba, no to dajcie łapę w górę, subskrypcję, dzwonek powiadomień e, i ludzie, też planujemy nad większą ilością, myślimy nad większą ilością e, materiałów właśnie z PUBG'a. E, I zobaczymy, jak to czasowo wyjdzie, nie? Bo są te, teraz też rankedy w Valorancie, więc troszkę słabiej czasowo może to wyjść, e, a te dwie gry ze sobą za bardzo nie współpracują. Dobra, mamy tutaj coś takiego jak Bagosza, Kamil, mam tutaj Bagiego. Jesteś gotowy na to?
Oczywiście jestem. Sporo osób tutaj leci nawet.
Dobra, że dużo, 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 no bo samolot jakoś tak leciał dziwnie. Dobra, wsiadam na Bagiego, ciebie ogarnę. Ile polecimy na górę mapy? Polecimy na Shooting Range'a, polecimy na Sewerynki, bo tak samolot leciał, że e, możemy sobie na to pozwolić. I też ludzie, powtórzę się w sumie teraz, pewnie zapytacie zaraz w komentarzach, co to za gówno ramka jest tutaj na dole. A ja wam powiem tak, ta ramka jest tutaj na dole, dlatego że nie chciało mi się jej usuwać i zostało z poprzednich nagrywek. Więc taki, taki malutki tutaj będzie follow-upik do tego, kto jeszcze też nie widział z The Walking Zombie odcinka, to może e, wbić, bardzo fajna gierka fabularna, którą sobie aktualnie ogrywamy. E, to sobie możecie wejść tam, zobaczyć, e, dać łapę w górę, jeżeli wam się spodoba na przykład. Dobra, chodź Kamil, jedziemy tutaj, e, jedziemy na Shooting Range. W ogóle ty, Kamil, wrzuciłeś jakiś materiał już u siebie na kanał?
Nie miałem okazji jeszcze.
Oj, byniu, byniu, to trzeba ruszyć w najbliższym czasie, trzeba ruszyć, bo w ogóle ludzie, e, Kamil startuje na YouTube. Powoli, no i będzie tutaj nowy twórca w naszych szeregach. Eee, nie tylko na...
Ale musisz jeszcze podanie napisać do ekipy.
Dobra, dobra, nie tylko na nagrywkach, ale też będzie na swoich nagrywkach, nie? Totalny pokczamp, więc tam wbijcie do niego i dajcie mu tam jakiegoś subskrybera dla zachęty. Eee, na sto subów na przykład się na łyso będzie strzyk.
Tak, tak będzie. To będzie właśnie kanał taki.
<laughs> Tak, tak będzie. Tak będzie robione. Eee, no i dobra, eee, Shooting Range, kawałek mamy do niego strefa, później odbiła nam, odbije nam na sheltery. Eee, więc sobie te okolice zwiedziemy, może te domki koło Lipówki weźmiemy. Dobra, suniemy tam na pełnym speedzie, mam nadzieję, że nikogo tam nie będzie. Szczęście dopiszę, to jest motorek trójka, trójeczki to ja za bardzo nie chcę, trójeczka nie.
Trójka, trójka.
Jedynką byśmy szybko zrotowali, ale powiem ci, że w poprzednim meczu jak graliśmy, gdybyśmy mieli pełny samochód, to moglibyśmy się skusić na jakiś podjazd mocniejszy. A motorkiem podjazd to tak trochę średnio wychodzi, nie? Jeżeli chodzi o podjazd na domki na dwójki, oczywiście jak gra się na dwójkach.
Na solówce da się. Ale na dwójkę tam każdy się pilnuje, każdy coś tam e, kryje, więc no jest dużo, dużo, dużo ciężej. Teoretycznie tutaj powinno być czysto, nie powinno być nikogo, e, więc sobie wjeżdżamy na luzie, na chillku. Pyk, parkowanko e, i bierzemy się za akcję, lutację. Bless R N G, żeby był dobry loot, żeby nam tutaj się powodziło. Jest mini kałach na wejście, ulala. No powiem ci, że u mnie już nie najgorzej. Mini kałach, jest snajpera, jest automat.
Już dobrze.
Jakby nie patrzeć, no. Jestem z tego już zadowolony. Eee, pyk. S K S-ik tu jest dla ciebie, jakbyś chciał, na stole leży.
O, też mam właśnie S K S-a. Też właśnie w tym momencie znalazłem.
No to git, ja te mini wezmę, wyrzucę i wezmę sobie tego S K S-a. Będę grał tutaj już może pod te kałaszki. Więc rachu, ciachu, bęk, amunicję bierzemy. Eee, tylko nie ma gdzie pakować tej amunicji, jak się nie ma plecaka. S L R-ka powiem ci, o jeszcze lepiej. Ty, powiem ci, że jak przedtem nie było snajperek, to teraz, no, więcej snajper niż automatów. Dobra, to jest emeczka lepsza.
Jeszcze, jeszcze jakiś celownik, jakąś lunetę lepszą ogarnę ci.
To jest lepsza, lepsza emeczka, jakbyś chciał. Jest też beryl. Wezmę tego beryla, ty.
Jeszcze S L R znalazłem teraz.
Wezmę tego beryla. Brakuje mi plecaka i nie mam gdzie amunicji pakować. O, jest plecak jedyneczka, dobra. Dobra, jedyneczka. No to teraz y, M K zostawiam chyba. Chyba że chcesz, chyba że nie grasz nią.
Yy, nie, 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 nie będę grał. Siódemkami będę lecieć.
Hmm, to beryl czy M K?
O, mam skara, mam skara jeszcze także. Tutaj, bierz, bierz, bierz.
Dobra, ryzykuję beryla, powiem ci. Jak zepsujemy to najwyżej e, i kogoś nie trafię przez to, no to możesz mnie skrzyczeć. Albo challenge jakiś mi robisz o odcinku, że na przykład muszę świecę zrobić.
O, to zobaczymy, zobaczymy.
No, dobra, jak się nie uda nikogo za zabić z tym berylem, to robię świecę na koniec odcinka. E, dobra, mam coś takiego jak flare gun. No. Dobra wiadomość, dobra wiadomość chyba, nie? To jest dobry prognostyk na ten meczyk.
Będzie zrzucik chyba.
Dobra, jest berylek. Jest flaregunik, będzie zrzucik, ale to no zrzucik jeszcze poczekamy trochę, nie? Bo to nie ma co... O, się przestraszyłem, o to ty biegniesz. Eee, nie ma co ten, nie ma co wzywać flareguna jak...
M dwadzieścia cztery jest, nie grasz?
M dwadzieścia cztery?
Bierz, bierz.
Uuu, to biorę za S L R-kę.
Ja wolę teraz z tymi D M R-ami trochę pograć.
A to daję tutaj. D M R-ki są spoko, bo jak z niej nie trafisz, to możesz szybko poprawić, nie? A z takiego M dwadzieścia cztery czy kałacha jak nie trafisz, no to już jesteś ludzie, to już jesteś w takiej e, trochę lipnej sytuacji. Dobra, mm, dół przeluciłeś, tak?
I tak, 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 dół przeliczyłem.
Dół przelecony, to przelecone, e, więc siadamy, chodź na Sewerynki jeszcze odwiedzimy, może przy okazji. Tu i tak strefa czerwona naparza, więc ono nas nie interesuje. E, a ten, a Sewerynki można odwiedzić, bo wydaje mi się, że nikogo tam nie powinno być teoretycznie. Jak ktoś będzie, to mamy mega, mega, mega niefarta. To załaduję od razu.
Nie jest najgorzej, nie jest najgorzej jak na razie z lutem, naprawdę.
Jest nawet bardzo dobrze, żebym powiedział, powiem. Jest bardzo dobrze, superowo, nawet powiem ci. No, więc możemy tutaj naprawdę pocisnąć. Kątowy chwyt przedni biorę. Eee, i, i, i co? Dzida, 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 dzida do bagosza.
Yy, bagoszem czy łazem?
Do bagiego, do łaza, do łaza. Zawsze to lepszy e, security. Jest kask dwójka, wezmę sobie luneta. Chyba był tam wcześniej, tylko nie podniosłem, bo tylko P P G odwaliłem.
<laughs> A to klasycznie, klasycznie.
Eee, pyk.
Się nie, się nie zobaczę też czegoś i...
No, że, że był, ale tak... Bo tak przebiegasz, się wydaje, nie chce mi się po to iść, bo pewnie i tak zaraz znajdę. Koniec końców niczego nie podnosicie, później gość was strzela w łeb i spadacie.
Albo też jest coś takiego, że po prostu, nie wiem, może grasz więcej gierek tego dnia i zapominasz już, jaki masz kask.
Zapomina się takie rzeczy, no, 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 też się zapomina takie rzeczy często.
Jesteś przekonany, że masz kask dwójeczkę, ale no...
A tu nagle P P Hands.
A to na hitka, na hitka.
To jest najgorsze. A najgorsze jest to, że nieraz nawet to dwójkę masz i dostaniesz w łeb z jakiegoś S K S-a i się złożysz, jak goś dobrze trafi. To jest w ogóle masakra. Eee, takie wiesz, random shoty są czasami, randomowe hitboxy.
No ale ciekawe, ciekawe w sumie jak to ten, jak to siada. Z, z S L R-em to samo też.
Powinno być tak, że jak trafisz w banie z S R R-ki, czy z S K S-a, czy z jakiegoś innego wynalazku, e, to ci na bombę nie zabija. A jak trafisz w banie na przykład z takie M dwadzieścia cztery czy Kara, to, to spadasz, nie? A nie takie, wiesz, że są randomowe hitboxy, że raz spadniesz, dziesięć razy nie spadniesz, a raz ktoś spadnie. Przeważnie jak strzelasz przeciwnika, to on nie spadnie. Jak przeciwnik w ciebie pakuje, to zawsze spadniesz. <laughs> No tak to wygląda, tak to wygląda. To jest gdzie ten e, jakby R N G system, jeżeli chodzi o Battle Royale. Powiem ci, że nie mam żadnego kolimatora ani tego typu e, przybliżenia bliskiego, więc coś by się przydało, jakbyś widział.
Ja też nie. Ja w ogóle właśnie teraz nawet zauważyłem i tak przypomniałeś.
Tam trójeczka jakaś była, to mogłem ci wziąć. Na kościele chyba leży nawet. Tylko trójka tam na, na blisko średnio, do snajperki byłaby spoko, a ty masz snajperę w sumie. Dobra, to jak coś się nabierze ze snajperek, to zaraz będę krzyczał.
Na blisko to można jeszcze ze szczerbinki cisnąć, ale na daleko to już nie. Na daleko to już się nie nadaje.
A powiem ci, że ta szczerbinka to też jest taka. dziesięć razy się nie uda, raz się uda.
No wiadomo, że lepsze jakieś kolimatorowe albo ten.
Mam tłumik dla ciebie do snajpera.
Ale ty masz M dwadzieścia cztery przecież.
Ale ten twój.
A, ten, ten zwykły taki.
De, do, do demery, no.
Mhm. Strefka rusza, strefka jest już blisko.
No, powoli trzeba będzie chyba palić gumę, nie?
Będzie guma palona.
Ale, ale... No, brakuje, brakuje tych przymierzeń. O, już bije, już bije, już przyleciała. Teraz fajny dźwięk jest z tej strefy, jak e, leci.
No, ja tak, ja miałem taki M K W, jak w poprzedniej, w poprzednim meczu.
Takie tu. Co to jest? No ale nie, nie, to teraz jest taki dźwięk już. E, e, Skar tu leży. Chcesz skara?
Mam, mam skara, mam skara.
Dobra, więc idę jeszcze, sprawdzę ten jeden domek i powoli będziemy stąd się ulatniać. Więc ogień. W ogóle kąpałem się w mega gorącej wodzie. I skórę, i...
Ty jest normalnie jesteś w gorącej wodzie kąpany.
No i, <laughs> i skórę mi przesuszyło, nie?
<laughs>
I teraz jest taka, wiesz, tak piecze. To jest najgorsze.
A.
A lubię, lubię, lubię jak, wiesz, wbijasz prysznic i jest taka woda, że aż paruje z ciebie.
Ja też, ja też właśnie.
To jest totalny pogchamp.
Nieza-, niezależnie, niezależnie od pory roku.
No, jak jest takie tam gorąca, parująca woda, to jest mistrzostwo świata. Ty, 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 ty. Chcesz kompensator do broni?
Eee, no, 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 w sumie.
Dobra, wezmę. Yy, I co? Spadamy stąd. Nie mam, nie mam, nie mam żadnego przemierzenia, nie mam też żadnego...
No, trzeba, trzeba palić, trzeba palić.
Eee, tego. O, kamizelka trójka.
Re...
Uuu.
A no tak, respiły się przecież, no.
No tak, trójki kamizelki się respią. Na weekendzie w ogóle się kaski trójki respią jeszcze, czaisz to?
A to nie było tak od zawsze na weekendy przypadkiem?
Chyba było, chyba było, chyba było. Tylko to wyłączyli się o tym, wiesz, nie grało się tam. A teraz tam są, no. Dobra, e, jest jakiś pojazd na blisko, czy ten ułaz nasz musimy się cofnąć po niego i ten? Jechać?
Ja biegnę już na te domki i widzę tam gdzieś pojazd, ale trochę daleko.
No. Dobra, Jezu, jak mi włosy uciekają, tragedia.
Zaznaczony jest coś pomarańczowym pojazd nasz koło kościoła.
Czekaj, nie, tam jest motorek jedynka? Jest motorek jedynka. Gdzie mamy rotate'a?
O, stunciki.
Na te domki pasuje podjechać. Dobra, jedziemy na te domki.
O nie, no to wiesz, co będzie na tych domkach. Tu jest coś widziała.
No to bierzemy auto, to bierzemy auto, jedziemy autem, dobra. No.
Szukam lunety jakieś, ale no trudno, trudno.
Ja kolimatora jakiegoś szukam, powiem ci. Szukałem, ale... No szukajcie, a nie, znajd nie znajdziecie, takie jest przysłowie, nie? Zawsze.
<laughs>
Ono działa, ono działa. Eee, dobra. Byniu, Byniu, Byniowski.
Dużo paliwa masz? A w sumie niedaleko jest ten.
Dużo, dużo, pakuj walizę. Paliwa jest dużo. Eee, trzeba się podleczyć przed podjazdem na te domki i tam, no tam powiem ci, że... Oj, będzie impreza, będzie bal. Będzie bal i to straszne, więc ogień. W sumie jak przyjmiemy tą miejscówkę, to jest szansa na wygranie meczu.
Tak, tak, ale będzie bardzo trudno.
Będzie ciężko, no będzie ciężko. Dobra, Bless R N G. Bless R N G. Dobra, podjeżdżamy tutaj, leczymy się i idziemy ludzie na mega podjazd. Mega mocny podjazd, ee, gdzie będziemy się bić z przeciwnikami. To już lekkie nie będzie. Dobra, siadaj, Byniu. Byniu Byniowski wsiada. Jedziemy ludzie, jedziemy na te domki. Jak te domki przejmiemy, to są domki ludzie po zwycięstwo. To są najważniejsze domki. Albo to będzie gierka za zero, albo to będzie wygrana gra. A ludzie, więcej szans na nagranie tego odcinka nie mamy już dzisiaj, bo nam serwery wyłączają, więc no bless R N G ludzie, żeby się udało. No może to być jeden z naszych najgorszych meczy, a może to być jeden z naszych najlepszych meczy, nie? Więc teraz historia się pisze na waszych oczach. Ej, te domki są czyste chyba tutaj. Idziemy na nie?
No dawaj na nie, dawaj na nie, no. Już tak safe trochę pograć.
Dawaj tutaj, no. Dobra. Bless R N G, żeby nikogo nie było. Niby czysto, tutaj niby czysto, niby czysto. Zamknięte? Ej. Może nie będzie takiego przypału. Teraz coś podjeżdża. A to nie do nas chyba, nie? Ja mam dla ciebie rzeczy jeszcze.
Uuu.
Kompensator i tłumiczek.
Dobra, to i czysto. O, dobrze, że tam nie jechaliśmy. Słyszysz to?
No, wiadomo, to było pewne, to było pewne.
Tam jest dyskoteka. Tam jest dyskoteka i to piękna. A tutaj ktoś się zaraz pakuje pewnie, chodź tu. To jest for you.
Czy, czy coś podjeżdża?
To motorek, on jest daleko. Ja mam flargana jeszcze, ty!
Uuu.
Zapomniałem o nim. To czekaj, go trzeba wystrzelić tutaj teraz. Dobra, ładuję go do góry. Ja się odsunę trochę, może na tego kampa nam się uda go wstrzelić, co?
No, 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 jakoś z drogi będziesz musiał chyba.
Idę tutaj za drogę, za tą... Za drogą chyba nawet. Troszkę to jest ryzykowne. Mam nadzieję, że mnie teraz nie zdejmą, ale dobra, pyk. Strzelam, Byniu! Zapinasz pasy?
Strzelaj. Zapięte pasy.
Pyk! Dobra, uciekam. Run, Forrest, run!
Teraz, teraz do domu i...
Tak, i tutaj będzie teraz młyn.
I czekanie, czekanie na podjazdy.
Oj, bejcik puszczony, bejcik puszczony. Żadnego celownika nie mam na blisko. Chodź na ten domek, czy na ten domek, który... Na który domek uciekamy?
Na który spadnie. <laughs>
Dobra, dobra. To nie wiadomo, czy, czy on to nam poleci na te domki. Powiem ci, że ten czerwona ta, ta flarka jest tak jakoś tak dalej trochę, nie? Może teraz naprawili to, że to leci, wiesz, tam gdzie wystrzelimy, jak do góry strzelamy. Bo patrzcie, to leci, widziałeś to? Ale głupie.
Czekaj.
No, samolot dopiero leci, ale...
Ale, ale głupie.
Ale głupie! Jak to mówi pewien youtuber, którego bardzo lubię. Ogólnie.
Kto wie, niech napisze w komentarzu, o kogo chodzi.
No, kto wie kto to, to dajcie znać w komentarzach, no.
A?
Szczerze powiem ci, że w sumie pooglądałem wszystkie odcinki od roku czasu bodajże. I ogólnie oglądam teraz ten e, na zagrajmerskim kanale Mountain Blade'a.
A, właśnie ruszył, ruszył niedawno ten, ten kanał.
Tak, tak, tak. I Don't Starve'a tam jeszcze ma, no. Fajnie się to ogląda. Ja sobie do spania odpalam, wiesz, jakby taki podcaścik jakby, nie? I sobie tam słucham.
Hmm.
Dobra.
Ja pamiętam, że właśnie lubiłem ligę u niego oglądać.
Oj, liga to była dziesięć lat temu chyba. Aż niedawno wrzucił odcinek z ligi w ogóle.
No, była, była. Było, było. No, wrzuca, wrzucił. Chyba więcej niż jeden nawet.
No, no jest jakiś niedawno, no. Tylko to takie są troll odcinki bardziej, wiesz, gra na boty <laughs> i tego typu rzeczy.
Kurczę, teraz widzę, że ta...
Ej, ten zrzut chyba leci na, na łeb, trzeba było z kampu strzelać go.
Ta rzut leci właśnie, teraz zmienili to.
Tam gdzie wystrzeliłem go, nie?
Tam, gdzie wystrzeliłeś, no.
Dobra. Siedzisz tutaj, ja autem podjadę najszybciej, co? Robimy co, taką opcję, czy?
O, no, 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 podjeżdżaj, podjeżdżaj.
Osłaniaj mnie, najwyżej podniosę rzeczy i, i wrócę. Najwyżej się zamienimy, jak coś będzie jeszcze ciekawego. Nic nie mogę ci powiedzieć. Dobra.
Spróbuję jakoś poosłaniać chociaż.
Słuchaj tylko, czy coś jedzie, czy coś się kręci. Dobra. Co tu jest? A W M K. Gili.
Podjeżdża, podjeżdża, podjeżdża coś. Nie wiem, czy będą na ciebie.
Już pryskam stąd. A W M K wziąłem.
O, strzelają, strzelają, niech palą gumę, no.
A, tak, goście strzelają, strzelają goście, no.
Gili i A W M A jest tutaj w kieszeni. Tam jeszcze... Ej, co jest grane, ty?
Co?
No siatce mi obróciło. Mam gili i A W M-kę, ale tam trójki byłyby dla ciebie jeszcze.
A dobra, dobra, oni nas mogą podjeżdżać teraz i muszę jakiś kask chociaż lepszy.
I M dwadzieścia cztery. Widzę tych gości. Dwóch za autem?
Ta, są tam, są tam, przyłazią, przyłazią.
Ej, dwóch za autem i mają na plecach jeszcze gości.
Dwóch, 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 tak, tak.
Chowaj się.
Z dwóch stron.
Oni mają na plecach teamek. Do nas prują, a do nich nie. Widziałeś to? Dobra, ja się leczę. W ogóle w głowę dostałem już jednego strzała.
Ja też, ja też.
Ty wybiłeś okno?
Ma, mam kas na pięćdziesiąt jeden, nie, nie. Myślisz, że są blisko?
No jakieś okno poszło przed sekundą.
No też słyszałem właśnie.
Podnoszą się? Jest jeden frag! O, karma wróciła, gości, było się sadzić do mnie. To dobiłem w ogóle chyba tego fraga.
No, od razu, od razu poszedł.
Oni mają... Ej, tam był teamek jeden na plecach, co czekał na nich. Czaisz to? Nie strzelali, tylko czekali. Dwa teamki były i, i widzieli, że do nas strzelają, ale siedzieli im na plecach do końca, nie? Dobra. Ej, strefa kolejna idzie, nie mamy jej. Ale przypał. Jak to mówi patec, kurcze pieczone, mamy przypał.
<laughs> Kurcze pieczone.
Kurcze pieczone. No, spokojnie teraz, czekaj. Ej, to nie będzie nam łatwo zrotować.
No taki trochę open.
Z lewej jeszcze biją. Ej, będzie problem, będzie problem i to straszne, ja już widzę tutaj problem.
No, z górki. Mam trzy, cztery smoki mam, jak coś.
A to na razie musimy wyjść chyba na spokojnie.
One się przydadzą.
Tutaj patrzę na ten las jeszcze. Są za drzewem, widzę, widzę pod drzewem gościa.
A, stamtąd, tak?
Spróbuję mu z A W M-ki pociągnąć. Nie wiem, czy nie dostał! Dziwne to było, ale ja dostałem w łeb oczywiście.
Strefa leci.
Uciekamy w las, no. Uciekamy na las. Prosto. Smoki. Ten samochód jest taki... Nie, ten samochód jest wystawiony pod nas. Tutaj za bardzo nie pouciekamy. Byleby do tych drzew dobiec, nie? Na blisko mamy, patrz tu! Na blisko po prawej stronie gdzieś są. Gdzieś tam pod drzewem, oni pod tymi drzewami siedzą za strefą, czekają do końca.
Ajaja.
No i patrz, no tyle było teamków, ale... No musieli wyczekać, no musieli wyczekać. No i jak widzicie, no dalej mieliśmy zrzut, mieliśmy e, strefę w miarę przejętą. Strefa odbiła w złą stronę, bo odbiła całkowicie w inną stronę niż my staliśmy. E, do tych gości oczywiście, o, zaczęli teraz strzelać dopiero, e, ale wcześniej nie strzelali. Jeden frag, za dużo się nie działo w tym meczu, no ale serwery nam zaraz wyłączają i nie mamy okazji kolejnych meczy już rozegrać. Mam nadzieję, że wam się materiał, mimo tego, że nie pofragowaliśmy, spodobał. Jeżeli tak, to dajcie łapę w górę, subskrypcję, dzwonek powiadomień. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego, cześć wam.
Cześć.